Witajcie kochani w kolejnym filmiku z kalendarzem adwentowym. Tym razem jest to kalendarz z Balei, z D M A, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Ja ten kalendarz tutaj położę i będziemy zaraz wyciągać. Jak widzicie, on ma fajną też tutaj rączkę, więc fajnie. I bez przedłużania zaczynamy otwieranie tego kalendarza, żeby nie trwało to też zbyt długo. Szukam już jedynki. Mogę Wam już od razu powiedzieć, że jest to już ostatni kalendarz, jaki otwieram w tym roku. Już więcej takich filmików nie będzie. Jest to olejek do ciała, taki malutki. Ja już otwieram, patrzę, czy może powąchać. Bardzo ładnie pachnie migdałami, więc fajnie. I jak mówiłam, jest to ostatni już odcinek, filmik z kalendarzami adwentowymi. Mam nadzieję, że podobały Wam się. Dajcie znać, co na przykład mogłabym zmienić w przyszłym roku, co byście chcieli obejrzeć i tak dalej. Chętnie poczytam. A w dwójce była sól do kąpieli, a właściwie takie perełki, więc fajny produkt. Numer trzy. Całkowicie w ogóle ostatnio myślałam, że ten filmik z poprzednim kalendarzem adwentowym będzie już ostatnim, ale jak już robiłam, układałam te kosmetyki wszystkie sobie, to okazało się, że ten jeszcze na mnie czekał, ten całkowicie zapomniałam. W takim malutkim okienku w ogóle zobaczcie, taka duża saszetka, już patrzę, co tu się znajduje. I jest to maseczka mleczna. Nie wiem, czy to jest do twarzy, czy do włosu, ale wydaje mi się, że do twarzy, bo zawsze te do twarzy mają takie, wiecie, zgięcia, także jak najbardziej okej. Numer cztery. Szukam czwórki i nie widzę. Ok, jest to na samym dole. Jak widzicie, fajnie ten kalendarz się otwiera, ponieważ nie rozrywa się. Jest to maseczka do ust, fajnie, gdyby nie to, że mam pomadkę, bym sobie zobaczyła, jest bardzo gęsta, przyjemnie pachnie, więc zobaczymy, może coś na wieczór będzie fajnie do zastosowania i nasze usta będą bardziej wypielęgnowane. Przepraszam, że tak w ogóle na Was nie patrzę, tylko zerkam, ale szukam tej piątki i nie mogę jej niestety znaleźć. Ok, jest tutaj taka duża, ja nie mogę znaleźć, bo nie chcę, żeby ten filmik też trwał wieczność. I mamy tutaj żel pod prysznic, ta sama wersja z jelonkami, ale pięknie pachnie owocami. Tak się prezentuje, bardzo ładna szata graficzna. Numer sześć, czyli Mikołajki. Zobaczymy, czym nas zaskoczą. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, ile ten kalendarz kosztował, więc Wam nie powiem. Mam tu jakąś taką saszetkę, ojej, aż mi spadł. I jest to saszetka z takimi płatkami mydlanymi do kąpieli, ale w kształcie czapek mikołajowych. Nie wiem, czy widzicie to.
Mam nadzieję, że jakoś tam... O, tutaj bo to ładnie widać. Takie czapeczki Mikołaja. No ciekawy, fajne, że jest jakiś taki element świąteczny. Numer siedem. Mam tu na dole i już otwieram i mamy tutaj... O, aż mi wyskoczył. I mamy tu chyba płyn do demakijażu. Tak się prezentuje. Ja ogólnie tą markę Balei bardzo lubię. Dajcie znać, czy znacie, czy lubicie. Lubię ją za te właśnie piękne zapachy i za to, że też mają tanie te kosmetyki. Wbrew pozorom, jak w Polsce chcemy je kupić, to są droższe o wiele. Ale jak kupujemy już właśnie w Niemczech, to jak najbardziej fajnie. I nie wiem szczerze mówiąc, co tu jest. Chyba krem do twarzy. Tak, kremik jest to dwadzieścia mililitrów, więc spoko. Jest to kremik i to był numer osiem, dziewiątkę już szukam. Mamy dziewiątkę, już otwieram i jest tutaj jakiś spray. I jest to spray do włosów, tak się prezentuje. Bardzo ładnie podaje się ten kolor taki miętowy. Ja sobie psiknę do nakrętki, zobaczę, jak on pachnie. Bardzo przyjemnie pachnie. I w ogóle ten spray jest taki, widzicie, jak olejek w środku. To biała kółk, kuleczka, kuleczka, <laughs> plamka, to jest właśnie ten spray. Może przez to, że nie wymieszałam. Dziesiątka. Szukam dziesiąteczki i nie widzę. Na pewno będzie jakaś duża, <laughs> której ja nie widzę, bo te małe to widzę, a dziesiątek, dziesiątek, większy okienek ja kompletnie nie widzę. Jedenastkę mamy tu, o, a dziesiątka jest obok, także okej. Fajnie, że ten kalendarz się też tak nie rozrywa jak te niektóre, także fajnie można otworzyć. I jest to balsam do ciała o zapachu waniliowym, także w porządku. W ogóle te kosmetyki są bardzo fajnie graficznie podobne do kalendarza. Otwieram już jedenastkę i mamy tu jakieś pudełeczko z jakimś kremem, ale nie mogę go wyciągnąć, jak widzicie, bo o, jest. Jest to krem z Q dziesięć na noc, także ja sobie zaraz Wam pokażę, tak się prezentuje. I ja już sobie go otworzę, zobaczę, jak on wygląda w środku. Jest to bardzo, bardzo malutki kremik, zobaczcie, pięć mililitrów dosłownie, no ale okej, zobaczymy, jak się sprawdzi u mnie. Jeszcze takiego maluszka nie miałam, więc fajnie. Jedenastka za nami, czas na dwanaście, które jest tu na dole. Dość duże okienko, oj, aż rozerwałam, ale to nic. I mamy tutaj szampon zimowy do włosów. Także fajny produkt, taki w tubce, pięćdziesiąt mililitrów, więc całkiem duży. Następny produkt, a właściwie okienko, to jest trzynastka. Trzynastka, trzynastka, o, i jest obok tutaj. I tutaj mamy akurat odżywkę. Nie rozumiem, dlaczego odżywka, bo jest dwadzieścia mililitrów, jak ja zawsze daję więcej odżywki niż szamponu, żeby włosy rozczesać, ale tak się prezentuje. Także no okej, niech im będzie. Czternastka, gdzieś tu czternastkę widziałam, jest tutaj.
I w czternastce mamy peeling do ciała. Fajnie, duże opakowanie, jak najbardziej się sprawdzi. Zaraz zobaczę. Bardzo przyjemnie pachnie. Hibiskus, o zapachu hibiskusa. Fajnie, lubię takie zapachy kwiatowe, jak najbardziej. Teraz czas na piętnastkę. Piętnastka jest taka mała, ale żeby nas nie zmyliło, tak jak tam poprzednio, była duża saszetka. I tu też mamy saszetkę, zobaczcie w ogóle. A u nas by na pewno zrobili tak, żeby ją otwarli tą saszetkę i zrobili takie długie okienko. I mamy tutaj peeling do ciała w saszetce, więc jak najbardziej lubię takie produkty, zużyję na pewno bardzo szybko. Szesnastka jest na samej górze. Otwieram i sprawdzam i mamy tu krem do rąk, taki malutki. I to jest, to jest dwadzieścia mililitrów. Tak się prezentuje. Także w porządku. siedemnaście jest obok. O, jest bardzo mocno wypchane, bo ciężko jest mi otworzyć. Zobaczymy, co tu jest. I mamy tutaj peeling do stóp. Też taki malutki, więc na dwa trzy razy starszy. Osiemnastka. Osiemnastce mamy balsam do ciała o zapachu karmelu. Powiem Wam, że fajnie, bo myślałam, że jak kolorystycznie są wszystkie różowe, to wszystkie są o tym samym zapachu. A tu nie, a tu nie, więc fajne zaskoczenie, miłe. Osiemnastka, czas na dziewiętnastkę, której jeszcze nie widzę. Ok, jest tutaj na samym końcu. Otwieramy i tutaj mamy coś w buteleczce. Oj, aż mi wyskoczyło. I jest to micelarna woda. Fajnie. Z tej Balei jakoś mi to lepiej idzie rozszyfrowywanie, co jest czym, niż w tych poprzednich kalendarzach, ale nie wiem, od czego to zależy. Dwudziestka. I mamy tu kolejną fajną saszetkę z solą do kąpieli o zapachu wanilii. Także sporo takich dużych saszetek bym powiedziała. dwadzieścia jeden. I co tu mamy? Coś fajnego. I mamy tutaj takie dwa żelowe płatki. Ale to są chyba takie, wiecie co, jak macie przemęczone oczy, wkładacie do lodówki i je sobie schłodzone kładziecie na oczy i one fajnie się relaksują. Bo z pierwszej chwili myślałam, że to są takie ogrzewacze, ale jednak to są takie właśnie chłodzące na oczy. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa szukam. Czy to było? Nie, tu mamy dwadzieścia dwa, już myślałam, że otwaram już. dwadzieścia dwa to jest, ojej, jest, aż mi leci wszystko sam. dwadzieścia dwa jest to żel do mycia twarzy. Także w porządku, fajny produkt. I dwadzieścia trzy, przedostatnie okienko. Jestem bardzo ciekawa, co jest dwadzieścia cztery. dwadzieścia trzy mamy, oj, znowu mi ucieka dzisiaj coś. dwadzieścia trzy mamy żel pod prysznic, chyba dość podobny co tamty, bo tamty był chyba różowy. Coś takiego. I ostatnie już okienko na dzisiaj, dwudzieste czwarte.
I co my tu mamy? I coś tu mamy ciekawego. Mamy tutaj kostkę do kąpieli o zapachu nektarynek, więc fajnie tak się prezentuje. Nie będę otwierać, bo szkoda, bo nie wiem, czy będę dzisiaj chciała używać, będę miała czas na dłuższą kąpiel. I to już tyle, kochani, na, w tym kalendarzu. Mam nadzieję, że ten filmik też Wam się podoba. Zaraz Wam pokażę, jak te kosmetyki się prezentują. Myślę, że warto było kupić, chociaż kompletnie nie pamiętam, ile ten kalendarz kosztował, więc nie mogę określić Wam, czy był opłacalny. Ale dajcie znać, czy na Wasze oko chcielibyście takie produkty mieć w kalendarzu. Już Wam nagrywam, jak to wszystko się prezentuje. Muszę Wam teraz szybciej Wam to pokazać, ponieważ miga mi już bateria w, w aparacie i już za chwilę mi się skończy, a chciałabym ten filmik dzisiaj skończyć, szybko nagrać i Wam wrzucić. Także idę nag- nagrać Wam, jak to wygląda i jak te kosmetyki w ogóle fajnie szatę mają graficzną i fajnie wyglądają. Także do zobaczenia, kochani, w kolejnym filmiku. Pa, pa! Ok, tak się prezentuje całość tego kalendarza i powiem Wam, że naprawdę sporo tych kosmetyków i całkiem, całkiem fajne. Myślę, że będzie fajnie coś innego przetestować, także będę miała co robić tej zimy. Także będę testować, opowiadać Wam o tych kosmetykach w różnych projektach Denko, bo na pewno zużycie ich troszkę mi czasu zajmie. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba szata graficzna. Do zobaczenia!